Złom!
Ależ to było gorące.
No proszę, co my tu mamy? Dużo przekąsek dla wszystkich, prawda? Nie tylko przekąski, ale i torebkę mamy, przygotowaną specjalnie dla nas, co nie? Prawda. Ale może wybierzemy się na mały spacer, co?
Tak.
Niech ci tamci zostaną i zjedzą ich jedzenie.
Nie chciałem tego.
Tak. Przestań.
Nie ma się czego bać. Bo Joe Chin jest tutaj!
To Joe!
Przemierzyłem 7 mórz, przekroczyłem każdą znaną górę i wiem, że moje potężne moce są wystarczające dla takich jak wy. Założę moje magiczne rękawice chwały i zabiorę was na rejs, by zniszczyć was wszystkich. Teraz opowiem wam o tym jednym.
Ach, znowu to samo! No to ruszamy! Pateras! Pa!
Wow.
Też muszę zostać bohaterem. Ale jak mam to zrobić? Tak, wiem, muszę wierzyć.
Witamy w Dojo Owoców. Wierzę, że jesteś tutaj, aby się zrehabilitować i zdobyć umiejętności niezbędne do osiągnięcia twoich celów. Jesteś gotowy, młody? Dam z siebie wszystko. Ale najpierw sprawdźmy, czy potrafisz zmierzyć się z moim gniewem.
Nie mogę się teraz zatrzymać, prawda, N?
A teraz koniec mojego krótkiego wprowadzenia.
Nie.
Podnieście pięści, wy źli krzyżowcy! Pozwólcie, że was znokautuję!